Break them.
Cisek. Dzisiaj Was witam w giveawayu, który był obiecany na 20 subów. Tu macie osoby, które po prostu wzięły w nim udział. Innych nie brałem, po prostu ci, którzy się zgłosili. Zalosujemy 3 razy, żeby nic nie było. Raz, dwa i 3. O proszę. No to widzimy, kto wygrał. A więc dziękuję Wam za odcinek. Zwycięzcę proszę o napisanie. A chociaż mam jego trade linka. A więc niedługo wyślę mu po prostu ofertę. Cześć.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.